Odkurzacz bezprzewodowy Dyson V osiem Absolute Pro. Technologia piętnastu wbudowanych cyklonów gwarantuje utrzymanie stałej siły ssania odkurzacza. Cyklony zwiększają przepływ powietrza, oczyszczając je z brudu i zanieczyszczeń. W zestawie znajdują się dwie standardowe elektroszczotki do podłóg twardych i miękkich, Direct Drive i Soft Roller oraz ssawki dodatkowe, mini elektroszczotka, ssawka kombi, ssawka UpTop, ssawka szczelinowa, mini szczotka do kurzu i elastyczna ssawka szczelinowa ze szczotką. Urządzenie cechuje niewielka waga, jedynie dwa i sześć dziesiątych kilograma, a dzięki odłączanej rurze można łatwo zmniejszyć jego gabaryty. Stacja dokująca pozwala zaoszczędzić miejsce, umożliwia jednoczesne ładowanie i przechowywanie urządzenia wraz z akcesoriami. System higienicznego opróżniania pojemnika pozwala wygodnie pozbyć się zanieczyszczeń i brudu. Brak dodatkowych kosztów eksploatacji. Urządzenie nie wymaga wymiany filtrów i worków. Wbudowany filtr HEPA chroni domowników przed alergenami. Stanowi gwarancję czystego powietrza wylatującego z odkurzacza. Odkurzacz posiada dwa lata gwarancji na części i serwis.